Hej.
Hej, kochanie, jest pytanie. Czy to dobry pomysł przywożenie z hodowli pieska do domu na święta?
To ja powiem tak. Powiedz mi, jak spędzasz święta, a ja ci powiem, czy to jest dobry pomysł. Bo jeżeli spędzasz te święta zawsze hucznie, masz wielką rodzinę i to jest zawsze ogromna, duża, wielogodzinna impreza, no to przywiezienie maluszka w taki gwar, e, w sytuacji, kiedy on jeszcze nie jest do ciebie przyzwyczajony, kiedy on jeszcze dobrze się u ciebie nie zaaklimatyzował, będzie dla niego ogromnym stresem. Również jeżeli spędzasz święta, że objeżdżasz tak naprawdę całe dnie, pierwszy, drugi, trzeci, jedziesz od rodziny do rodziny i tak naprawdę fundujesz maluchowi tour de województwo albo nawet jeszcze szerzej, to też nie jest to dobry pomysł. Pamiętajcie o tym, że taki maluszek potrzebuje bardzo dużo snu. Od osiemnastu do dwudziestu godzin. Potrzebuje spokoju i tego czasu, żeby się zaklimatyzować u Ciebie. Ale trzecia wersja. Jeżeli tak zaplanowałeś te święta, że to właśnie będzie czas spokoju, czas na to, żeby maluch się z Tobą zapoznał, żeby się u Ciebie zaaklimatyzował. Jeżeli spędzasz te święta kameralnie, spokojnie, to jak najbardziej jest to dobry pomysł.